Bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj w Rychlikach tutaj spotkać na konferencji pod tytułem Środki ochrony roślin – wpływ na środowisko. Witam bardzo serdecznie inspiratorów tej konferencji, bo zaraz odniosę się w kilku słowach, ale są to rolnicy. My jesteśmy tylko organizatorem. Witam bardzo serdecznie gości i tutaj chciałbym na pierwszym miejscu powitać włodarzy okolicznych gmin, miast, panią Dorotę Wasik, panią wójta gminy Rychliki, pana doktora Śniecikowskiego Wiesława, pana Andrzeja Lemanowicza, pana burmistrza miasta i gminy Solknicko. Jednocześnie dzisiaj wykładowcami, prelegentami będą Państwo, pan magister inżynier Jerzy Sielicki, Inspekcja Ochrony Roślin, pan magister inżynier Jerzy Wancewicz, Wojewódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego, pan doktor habilitowany Zbigniew Lipiński i jednocześnie pan magister Zasada Zbigniew, reprezentujący Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Oczywiście chciałbym też w kilku słowach jako wójt gminy i jednocześnie jako <clears throat> też prezes Związku Pszczelarzy kilka uwag odnośnie tej współpracy pomiędzy pszczelarzami a rolnikami, bo prawda jest taka, że powinna ta współpraca istnieć i tylko wtedy, kiedy ona istnieje, ta symbioza może przynosić korzyści. Szanowni Państwo, w zeszłym roku, kiedy mieliśmy wytrucie pszczół w kilku miejscowościach gminy Rychliki, to kiedy doszło do wyceny strat, jeden z przedsiębiorców rolnych, bardzo znaczących na terenie naszej gminy, mówi tak: panie wójcie, dlaczego pan nas nie szkoli? No wydaje mi się, że akurat od szkolenia rolników, od współpracy z rolnikami w tym zakresie jest ktoś silny. Inny też z kluczowych rolników, kiedy kilka tygodni temu mieliśmy rozmowę, mówi: panie wójcie, ja nawet nie zdawałem sobie sprawy, że może bezmyślnie wysłałem ten ciągnik w tych godzinach południowych na pole A przecież te pszczoły, które pracują nawet w niskich temperaturach i 9 stopni, one latają po pyłek, po pokarm białkowy, jakże istotny, po nektar dla tych dzieci.
Dzień dobry Państwu, miło mi tu Was gościć. Dziękuję za ciepłe przyjęcie. Panu wójtowi dziękuję za zaproszenie. Jeżeli chodzi, <clears throat> jak w temacie widać, parę słów tu powiem. Przepraszam, że będę siedział, ale warunki techniczne tak tu jakoś wymuszają, żebym patrzył na ekran.
Była, proszę Państwa, w Olsztynie a propos właśnie tego bezpieczeństwa pszczół. Bardzo obszernie informował na temat stanu prawnego, jaki obowiązuje dzisiaj, no i tej ogólnie rozumianej wiedzy, jaką przede wszystkim powinni dysponować rolnicy, którzy stosują codziennie u siebie na polu tą chemię. Ale to wcale nie jest tak różowo, proszę Państwa. Prawo niestety wszystkiego nie rozstrzyga. I właśnie ta rzeczywistość i prawna, i powiedzmy sobie merytoryczna w sprawie, no niestety zwala całą odpowiedzialność na rolnika. Na rolnika. A rolnik co on może? On może właśnie stosować te zasady, o których przedmówca mówił, tam one są wymienione na tych żółtych plakatach, że ma być sprzęt sprawny technicznie, że zgodnie z etykietą i tak dalej. Dyskusja na koniec. Dziękuję.
Tak jest. Bardzo dziękujemy panu tutaj Jerzemu za bardzo ciekawy wykład. I teraz prosimy pana doktora habilitowanego Zbigniewa Lipińskiego o uwagi.
Dobrze.
Pan doktor Lipiński, dodam, jest światowej sławy uczonym, publikuje w językach obcych i dzisiaj mamy zaszczyt i honor gościć go też u siebie. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
O, może mikrofon weźmie.
Proszę Państwa, jak osoba mówi przez mikrofon, to 70% ludzi nie zapamiętuje. Dlatego wchodzą do kościoła i wyjdą, co Chrystus powiedział, nikt nic nie wie. Ja myślę, że jesteście na tyle młodzi, że mnie słyszycie. Chyba że ktoś nie słyszy, to ja nie wiem.
Nie, nie, może też.
Niech pan podniesie rękę do góry.
Słyszymy.
Bo chodzi o to, żebyście Państwo coś stąd wynieśli. Druga sprawa. To jest moje krótkie wystąpienie. Ja nie przywoziłem tu jakiejś prezentacji, bo akurat w tym momencie wydaje mi się, że jest ona niepotrzebna. Były tu dwa, że tak powiem, różne przedstawienia sprawy. Ja bym się chciał znaleźć w pośrodku tego wszystkiego. Pierwsza sprawa taka, kto produkuje pestycydy? Pestycydy produkują przede wszystkim wielkie kompanie farmaceutyczne, które prowadzą badania, Wkładają na to ogromne pieniądze i mają z reguły 10 lat na to, żeby pocieszyć się profitem w postaci sprzedanego środka. No najlepiej, żeby sprzedawać na całym świecie. Jest tam bardzo duża konkurencja. Oczywiście państwa te wspomagają, w których te firmy się znajdują, wspomagają rozwój tych fabryk. No i w pewnym momencie doszło już do takiej koncentracji, że jest kilka koncernów farmaceutycznych na świecie, które zdolne są wyprodukować produkt i w ciągu 10 lat zebrać tyle pieniędzy, żeby stanowił to ten czysty zysk. Dlaczego 10? Bo po 10 latach tracą one patent na tą substancję i każdy no jeszcze
Szanowni Państwo, myślę, że już bez przerwy polecimy teraz o kilka słów, poprosimy Pana w zakresie możliwości utraty dopłat bezpośrednich. Pana
Byłem jako pracownik Agencji Restrukturyzacji. Otóż nie, proszę Państwa, ja nadal pracuję w Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Olsztynie i może powiem, czy my całkiem jako gmina, jako rolnicy nie jesteśmy uświadomieni może w tych sprawach odnośnie tych wymogów. Otóż chcę powiedzieć, że kilka cykli szkoleń na temat spełniania wymogów do compliance odbyły się u nas na terenie gminy Kozłówka Kultury w okresie zimowym pod około 20 rolników przez kilka lat. I jeszcze może wspomnę o tym, że odnośnie stosowania samego zabiegów ochrony roślin i stosowania środków, to w tym roku będzie już w przyszłym roku czwarta edycja kursów kwalifikacyjnych na
przy prawidłowym zastosowaniu jest wykluczony z pszczołami. To też jest drugie znaczenie tej prewencji. I nie czytając etykiet, czytając jej niedbale, albo czytając to, co jest na początku, a na 14 stronie wspomnianego tutaj powiedzmy już Mospilanu nie. No możemy popełnić straszne te. I proszę Państwa, i dzisiaj naprawdę proszę mi wierzyć, że po to zebraliśmy się tutaj, żeby nie popełnić jakichś błędów, żebyśmy i wasze mienie, rolników naszych, i nasze tutaj, które pracują pszczelarze przy tym, żeby zachować, że można wszystko w tej symbiozie wykonać w godzinach wieczornych, po godzinach lotu pszczół, z całą pewnością i widzę i dziękuję tym rolnikom, którzy tak to robią i tacy są. Natomiast mówię, że w przypadku nieszczęścia dla jednego może być to niewiele, bo zapłacić na przykład, jak w przypadku tego pana z Barden, który miał tam 30 tych hektarów ziemi, powiedział: panie, ja kończę, ja nie dam rady. Jeżeli ja będę musiał zapłacić 120 tysięcy w tak krótkim czasie. Nie mam z czego żyć. Więc warto rozważyć, warto się 10 razy zastanowić, czy jechać o tych porach, o tej porze, kiedy za dnia Kiedy pszczoły latają. A kiedy pszczoły latają, to też mamy uproszczone takie podejście. Szósta godzina nie latają. Guzik prawda. Latają i w godzinie 21 też. Więc dobrze zapytać. Mamy już tutaj też dobrą taką praktykę, bo i rolnicy, którzy mają duże ilości hektarów, też dzwonią. Panie wójcie, czy już jest możliwość, czy latają, jest 9 stopni. No nie latają może po